Drodzy widzowie, wybiła godzina szesnasta. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego cyklu Wibracje Szczęścia. To już trzydzieste siódme spotkanie, w którym wspólnie odkrywamy tajemnicę wewnętrznej harmonii i spełnienia. Dzisiejszy temat jest niezwykle istotny, bo dotyka czegoś, co wszyscy posiadamy, a jednocześnie czego często nam brakuje – czasu. Czy czas można traktować jako dar? Jak mądrze nim zarządzać, by zamiast gonitwy za dniem jutrzejszym czerpać radość z chwili obecnej? O tym właśnie dziś porozmawiamy. Jeśli jesteście z nami po raz pierwszy, gorąco zachęcam do obejrzenia poprzednich odcinków. Każdy z nich to element większej układanki, która razem tworzy obraz świadomego życia w harmonii i szczęściu. Trzeba sobie uświadomić, że czas to dar, którego nie da się odzyskać. Wyobraźcie sobie, że codziennie rano dostajecie na konto osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta złotych. Możecie je wydać na dowolny cel, jednak pod koniec dnia to, czego nie wykorzystaliście, znika. Brzmi jak bajka, a jednak tak właśnie działa czas. Każdego dnia otrzymujemy osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta sekund, a to, jak je spożytkujemy, zdecyduje o jakości naszego życia. Czasu nie da się cofnąć, nie da się go odłożyć na później. Możemy jednak nauczyć się go doceniać i używać mądrze, by prowadził nas do większego szczęścia. Zastanówmy się, jak świadomie, świadome zarządzanie czasem przybliża nas do szczęścia. Warto od razu, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, wdrożyć pięć założeń. Po pierwsze, priorytety, klucz do świadomego życia. Czy zdarza się Wam czuć, że czas przecieka przez palce? Codzienna gonitwa, zadania, obowiązki, a na koniec dnia frustracja, że nie zrobiliśmy nic do, dla siebie. Przykład. Maria, matka dwójki dzieci, zawsze odkładała swoje pasje na później. Aż w końcu uświadomiła sobie, że owo później nigdy nie nadchodzi. Postanowiła świadomie zarządzać czasem i znaleźć codziennie trzydzieści minut na coś, co sprawia jej radość. Po miesiącu czuła się o wiele bardziej spełniona i spokojna. Klucz tkwi w określeniu priorytetów i nadaniu im realnej przestrzeni w kalendarzu.
Po drugie, czy znacie zasadę osiemdziesiąt na dwadzieścia? Więcej szczęścia, mniej wysiłku? Zgodnie z zasadą Pareto dwadzieścia procent naszych działań przynosi osiemdziesiąt procent rezultatów. Warto więc zastanowić się, które działania rzeczywiście przybliżają nas do szczęścia i na nich skupić swoją energię. Przykład. Tomasz, właściciel małej firmy, był przytłoczony ilością obowiązków. Po analizie odkrył, że większość jego sukcesów wynikała z kilku kluczowych działań, a reszta to zjadacze czasu. Poświęcaj więcej uwagi najważniejszym aspektom. Nasz przykładowy kolega odzyskał czas dla rodziny i pasji, a jego firma zaczęła prosperować lepiej niż kiedykolwiek. Trzecie założenie, o którym warto pamiętać, obecność w chwili. Czas może być źródłem radości. Czy wiecie, że nasza podświadomość nie odróżnia przeszłości i przyszłości od teraźniejszości? Jeśli ciągle rozpamiętujemy błędy lub martwimy się o przyszłość, tak naprawdę nie żyjemy pełnią życia. Dam wam przykład. Anna, nauczycielka jogi, codziennie rano praktykowała mindfulness, świadome bycie w tu i teraz. Dzięki temu nawet zwykła filiżanka herbaty stała się dla niej źródłem radości. Jej życie stało się prostsze, bardziej harmonijne i pełne wdzięczności. Czwarta zasada. Zawsze znajdujcie czas na relacje, bo miłość to najcenniejsza inwestycja. Ludzie, którzy na łożu śmierci żałują, nigdy nie mówią: szkoda, że nie spędziłem więcej czasu w pracy. Mówią natomiast: szkoda, że nie spędziłem więcej czasu z bliskimi. Wojciech, zabiegany menadżer, postanowił każdego dnia poświęcać przynajmniej godzinę rodzinie bez telefonów i rozpraszaczy. Relacje z dziećmi i żoną poprawiły się diametralnie, a on sam poczuł głębsze spełnienie. I w końcu istotna jest harmonia między pracą a odpoczynkiem, regeneracja jako klucz do szczęścia. Nie jesteśmy robotami. Czas na odpoczynek jest tak samo ważny jak czas na działanie. Karolina, pasjonatka zdrowego stylu życia, zaczęła stosować metodę Pomodoro. dwadzieścia pięć minut intensywnej pracy, pięć minut przerwy. Okazało się, że jest bardziej produktywna, mniej zmęczona i ma więcej czasu na rzeczy, które kocha.
Teraz zapytacie mnie, jak wprowadzić te zasady w życie. Każdego dnia mamy wybór. Możemy pozwolić, by czas nami rządził lub świadomie nim zarządzać. Przedstawię kilka prostych kroków do wdrożenia od zaraz. Każdego ranka zastanów się, co jest Twoim priorytetem na dziś. Ogranicz zjadacze czasu i skup się na działaniach, które dają realne efekty. Praktykuj obecność w chwili. Codziennie znajdź pięć minut na pełną uważność. Inwestuj czas w relacje, to one da, nadają życiu sens. Pamiętaj o odpoczynku. Równowaga to klucz do szczęścia. I na zakończenie, moi drodzy widzowie, czas jest najcenniejszym darem, jaki otrzymaliśmy. To od nas zależy, jak go wykorzystamy. Czy będziemy nieustannie gonić za czymś, czego jeszcze nie mamy, czy nauczymy się czerpać radość z chwili obecnej. Dziękuję Wam za to spotkanie. Jeśli temat Was poruszył, podzielcie się nim z innymi, zostawcie komentarz i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Polubcie nasz fanpage, link do niego znajdziecie jak zawsze w opisie tego nagrania. Przekażcie link do naszej telewizji swoim znajomym. Przeczytajcie i skomentujcie najnowszy wpis na naszym blogu w w w kropka iskra życia kropka t v łamane przez blog. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Wibracji Szczęścia za dwa dni, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jak zawsze o godzinie szesnastej. Mówił do Was Marek Zadęcki.